Cześć, z tej strony Karolina, a to jest kartka z takiej mojej małej serii Tworzymy kartka w trzydzieści minut. Dzisiaj będę tworzyła kartkę z tekturką i wykorzystam do tego albo te tekturki z Craftuli. Jeszcze nie wiem, właśnie zastanawiam się, myślałam nad tymi bombeczkami, albo tą jedną taką dużą tekturkę z tekturkową, właśnie też taką bombeczkę. Jeszcze muszę właśnie się zastanowić, co mi tu będzie bardziej pasować. Mam też napisy, biały i kraftowy papier, białe gesso, pędzelek, wodę, klej, nożyczki, wiadomo, takie podstawy. I jeszcze będę używała sznureczka jutowego i białego, białego długopisu. No i co, w sumie zastanawiam się właśnie, czy zrobić kartkę kwadratową, czy prostokątną, bo nie wiem, które grafiki będą, które tekturki będą mi tutaj bardziej pasowały. Jakoś tak nie mogę sobie tego wyobrazić, więc muszę sobie poprzykładać i, i zobaczyć. Chciałabym właśnie te dwie bombeczki wykorzystać, no ale wydaje mi się, że na D L-kę to będzie trochę za mało. Z kolei ta druga tekturka może być trochę za duża. Właśnie tak nie za bardzo jeszcze wiem, jak to ugryźć. No generalnie na taką kartkę można wykorzystać tak naprawdę każdą tekturkę, właśnie w zależności od tego, jaki mamy pomysł. Ja lubię też dawać ją po prostu tekturkę na środek i gdzieś tam na dole napis. I to też zawsze jest takim, wydaje mi się, dobrym pomysłem. Ale tutaj tak teraz przykładam i chyba te bombeczki zostaną właśnie w takiej konfiguracji, że jedna będzie troszkę wyżej, druga troszkę niżej, więc myślę, że chyba tak to będzie wyglądało. No i teraz to, co będę robić, no to mm, oczywiście przycinać papier i tworzyć bazę. Ja postanowiłam, że będzie to jednak kartka kwadratowa, więc zacinam sobie ten biały papier. U mnie te kartki mają cztery i dziewięć na czternaście i dziewięć centymetrów na czternaście i dziewięć. No więc przycinam sobie teraz ten papier i biguję go. Wy tego nie widzicie, no bo nie mieści mi się tutaj w kamerze już ani mój, moja gilotyna, ani trymer, więc robię to poza kamerą, ale wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, więc tutaj nic, niczego nie przycinam w tych filmikach, niczego nie przyspieszam, żebyście widzieli i wiedzieli, że faktycznie robię no, razem z Wami tą karteczkę i że da się to zrobić w pół godziny. A przynajmniej mam taką nadzieję, że uda mi się zmieścić właśnie w tym czasie.
Oczywiście zapraszam Was też do wspólnego tworzenia. Ja stworzyłam hashtag do tej zabawy kartka w trzydzieści minut, więc jeżeli ktoś będzie chciał stworzyć karteczkę, no to wpiszcie ten hashtag i ja wtedy łatwo znajdę i chętnie będę podziwiała Wasze prace. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli ktoś faktycznie się zainspiruje i stworzy coś według tych filmików, które ja tutaj właśnie pokazuję. Niestety teraz dogrywając głos dopiero widzę, że większość filmiku niestety wychodzę gdzieś poza kamerę i widzicie tylko część tego, co robię. No ale mm, myślę, że nie będzie to aż tak bardzo przeszkadzać. No te główne elementy, które tutaj dodaję, są widoczne, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi to. Ja mam dość takie ograniczone pole manewru. Mój telefon wisi na lampce, <laughs> także dość trudno mi się tutaj nagrywa, ciężko jest to wszystko ustawić, żeby to było w miarę stabilne i żebym ja też miała jakoś w miarę przynajmniej wygodną pozycję do tego tworzenia. Więc no, proszę Was o wybaczenie i wyrozumiałość. Mam nadzieję, że jednak główne punkty tej kartki będą widoczne tutaj w tej kamerze, na tym nagraniu. No i teraz, jak widzicie, przymierzam sobie, którą tekturkę tutaj będę dawać. Ostatecznie właśnie ta duża też mogłaby być, ale jednak te dwie małe jakoś tak bardziej do mnie przemawiają. Ten wzór na nich jest w ogóle bardzo piękny. To są takie tekturki, które chyba w tamtym roku albo dwa lata temu ja kupiłam w sklepiku Gosi jako kit do tworzenia kartek. One były właśnie jakimś elementem chyba, no można tam było stworzyć chyba jakieś kartki świąteczne. No i kilka tych tekturek mi zostało. Ja wtedy nie tworzyłam wszystkich tych kartek i gdzieś tam te materiały mi pozostawały. Więc teraz właśnie mogę je sobie wykorzystać. No i to, co teraz robię, czego właśnie niestety nie widzicie, to przeciągam sobie sznureczek jutowy przez tą dziurkę w bombeczkach i będę sobie go przyklejała. Myślałam też tutaj, czy nie zrobić jakiejś kokardki, ale właśnie z tego sznureczka, ale później stwierdziłam, że to ma być kartka do koperty, taka prosta, płaska i szybka, więc tworzenie kokardki sobie odpuściłam. No i teraz po prostu będę sobie przyklejała tą tekturkę i ten sznureczek na kartkę. Później to samo zrobię właśnie z tą mniejszą bombeczką. No i w zasadzie jakby główną część tej kartki będę miała zrobioną, ale oczywiście to będzie trochę za mało, więc będę sobie tutaj dodawała jeszcze, jeszcze inne elementy.
Mm. Bardzo w ogóle spodobał mi się ten pomysł takiego tworzenia na szybko tych kartek w pół godziny i myślę, że on jest fajny właśnie do tak przed świętami. Wszyscy jesteśmy zabiegani, więc taki pomysł myślę, że też wielu osobom się sprawdzi i takie patenty na takie proste, szybkie kartki. Chociaż wiem, że mm, często jest tak, że widzimy coś na filmiku i wydaje nam się to na przykład proste do zrobienia, a później okazuje się, że ma, nie mamy tych samych tekturek, nie mamy tych samych grafik i gdzieś tam jakoś ciężko jest, przynajmniej ja tak mam, że właśnie wydaje mi się, że kartka jest prosta i chciałabym stworzyć podobną, no ale inna tekturka już wygląda inaczej, czy tam inna grafika już jakoś tak mniej pasuje i ciężko, ciężko czasami coś wykombinować na tej kartce, ale mam nadzieję, że te moje pomysły naprawdę komuś się spodobają i że um, nawet jeżeli ktoś nie stworzy dokładnie czegoś takiego samego, no to że będzie to taka inspiracja i jednak może też motywacja do tego, żeby poszperać gdzieś tam w tych swoich zasobach, poszukać. Może znajdziecie jakieś stare tekturki, stare grafiki, których dawno nie używaliście i gdzieś tam zalegają. Na pewno mnóstwo z nas ma bardzo dużo takich rzeczy gdzieś tam w tych pudełkach świątecznych, które czasem ciężko wykorzystać, bo kupujemy nowe. Wiadomo, zawsze coś nowego wejdzie, jakaś nowa kolekcja, jakaś, czy to w Actionie jest też dużo tych papierów świątecznych. Wiem, że dużo osób kupuje te papiery i one później tak leżą, ciężko coś z nich wymyśleć. Także no, zachęcam Was właśnie do tworzenia z tego, co macie. Tak jak ja tutaj właśnie wykorzystuję te tekturki, które bodajże dwa lata temu już zakupiłam. No i jakoś nie było okazji do tego, żeby ich wykorzystać. A tak swoją drogą, przyznam szczerze, że ja mam bardzo niewiele takich świątecznych tekturek. Nie mam chyba ani jednej maski świątecznej, ani a z wykrojników to mam chyba jakieś tylko jeden czy dwa zakupione w Actionie, więc nie wiem w sumie dlaczego, ale tak dosyć mało tych bożonarodzeniowych, takich typowo świątecznych dodatków do pracy jakoś tak, no właśnie, że mało mam. No ale może to i dobrze, nie zalega mi to wszystko, a w sumie też może dlatego, że ja nie tworzyłam zbyt dużo takich świątecznych prac, bo ja nigdy nie miałam na to czasu. Zawsze wydawało mi się, że jest za wcześnie na tworzenie, bo to dopiero wrzesień, październik, bo to w ogóle w listopadzie jeszcze mi się wydawało, że to jest za wcześnie, a później nagle był grudzień Ten czas uciekał, zawsze coś innego do zrobienia i zostawałam bez kartek i bez świątecznego tworzenia. W tym roku pomyślałam, że będzie inaczej, no i właśnie staram się stworzyć przynajmniej kilka tych karteczek. Mam nadzieję, że uda mi się do świąt stworzyć, potworzyć troszeczkę. No i jeszcze tworzę ten album taki zimowy, więc no, w tym roku myślę, że tych prac będzie troszkę więcej i nawet zakupiłam sobie mm, właśnie materiały do, do takich typowo zimowych, świątecznych prac, ale o tym będę mówić może w kolejnym filmiku. Być może nagram właśnie jakiś filmik na temat tego, co tam sobie kupiłam. No nie będzie tego dużo, bo to będzie raptem kilka rzeczy, ale myślę, że one będą tak fajne, tak uniwersalne, że będzie można w wielu projektach je wykorzystać. No a wracając do mojej karteczki, no to bańki są gotowe, przyklejone i, i te sznureczki też są przyklejone, więc teraz będę sobie tutaj robiła chlapania białą farbą, właściwie białym gesso. Ono stało mi się takie już gęste, że ciężko je w ogóle wyjąć z tego pojemnika. No i znowu niestety uciekłam tutaj z kamery i nie wszystko będziecie widzieli, ale próbuję sobie tutaj je rozwodnić. O, teraz się trochę poprawiłam. Właśnie to, co Wam umknęło, to napis, który przykleiłam. Jest to moc najpiękniejszych życzeń i ja po prostu wycięłam go i nakleiłam bez dawania żadnych dystansów i bez żadnego podbicia. Taki biały na kraftowym papierze wydaje mi się, że wygląda bardzo fajnie i jest właśnie takim, takim wykończeniem tej kartki, bo te banieczki są na górze, napis na dole i myślę, że tutaj wszystko fajnie do siebie pasuje. Więc teraz będę sobie robiła chlapania. One są takie bardzo, bardzo delikatne, ale tak myślę, że będą ładnie wyglądały. To gesso już mi praktycznie zaschło, a to świadczy o tym, jak mało go używam. No ale próbuję sobie go tutaj jeszcze po raz kolejny rozwodnić. No i coś ostatecznie mi z tego wyszło i chociaż nie jestem do końca zadowolona i myślę, że muszę użyć, zużyć go jak najszybciej, zanim całkiem mi zastygnie w tym pojemniczku.
Kartka właściwie mogłaby być gotowa, ale dalej tutaj wydaje mi się, że jest tak zbyt prosto i czegoś mi brakowało, więc postanowiłam tutaj użyć białego długopisu i będę sobie robiła taką obramówkę, coś a la przeszycia. Ten długopis też nie był używany chyba już o, bardzo długo. Myślę, że około pół roku. I na początku nie chciał mi tutaj zupełnie pisać. Musiałam się trochę namęczyć, żeby go rozpisać, ale ostatecznie wygląda nieźle. Chociaż myślę, że to też jest już jego końcówka, jego żywota. No, ale tu jeszcze na tą kartkę mi wystarczy, chociaż troszkę się z nim namęczyłam. Zrobienie takiej ramki wydaje mi się, że tak fajnie zamyka tą kompozycję na kartce i jest właśnie takim, no też oczywiście ciekawym, dekoracyjnym elementem. Więc czasem lubię, lubię, jak czegoś mi brakuje, a nie chcę dodawać żadnych cekinów na przykład, ani żadnych takich świecidełek, no to lubię sobie właśnie tak obrysować kartkę i zamknąć ją w takiej ramie. Jestem ciekawa, czy Wy też tak robicie, czy jednak może zapominacie o tym, bo też właśnie często jest tak, że zapominam, że mogę zrobić coś takiego. Chociaż staram się pamiętać o różnych technikach i wykorzystywać w różny sposób na moich kartkach. Chociaż tego jest tak dużo, wiecie, i dodatki, elementy papierowe, i tekturki, i embossing, i folie do złoceń, i przeszycia. I tak można mnożyć. Technik jest mnóstwo. I farby akwarelowe można użyć, i tusze. Także naprawdę mm, możliwości jest ogrom i można tworzyć w nieskończoność. A i tak myślę, że zawsze coś nowego może powstać. I właśnie mimo tego, że czasami inspirujemy się kimś, no to dodamy sobie jakiś swój własny jeden element i już ta kartka jest inaczej i już jest taka bardziej nasza. No i, i to sprawia, że, że właśnie nasze pokłady kreatywności mają tutaj duże pole do popisu. No i że ten scrapbooking nigdy się nie nudzi, bo zawsze coś nowego, coś ciekawego można sobie tutaj dołożyć. Teraz jak widzicie, robię sobie jeszcze takie gwiazdeczki, też tym białym długopisem.
I powiem Wam, że jak je skończyłam robić, to stwierdziłam, że ta kartka naprawdę teraz już wygląda całkiem fajnie i już nic więcej na niej nie trzeba. Mimo tego, że jest bardzo prosta, wykonanie jej zajęło mi dokładnie szesnaście minut, no to wydaje mi się, że nic już jej nie brakuje i jest taka dopełniona. A w związku z tym, że zobaczyłam no właśnie czas, że jeszcze do pół godziny mam sporo tego czasu, no to postanowiłam, że z tyłu też obrysuję tą kartkę tak po kwadracie i też zrobię kilka tych gwiazdek białym długopisem i wykonam też chlapania, żeby wszystko do siebie pasowało. No i skoro był czas, no to pomyślałam sobie, że trzeba go jeszcze jakoś wykorzystać. Nie okleiłam tylko tej kartki w środku, ale to dlatego, że jeszcze nie wiem, czy będę ją oklejała życzeniami, czy będę wypisywała te życzenia. To zawsze w ostatniej chwili tak naprawdę robię. Ale o tym już chyba też kiedyś mówiłam. Dlatego właśnie nie robię tego tutaj razem z Wami przed kamerą. No ale w środku to już naprawdę, nawet jeżeli się okleja, to to już jest dosłownie kilka minut. Chociaż ja nie lubię bardzo drukować życzeń i wklejać, bo ja zawsze miałam problem z drukarką <laughs> i ona to zajmowało mi tak dużo czasu. Ale już moja drukareczka nowa idzie do mnie i już będę ją właśnie w najbliższym czasie odbierać i konfigurować, także mam nadzieję, że drukowanie stanie się łatwiejsze i że wszystkie te piękne digi papiery, które teraz są wszechobecne, w końcu będę mogła wykorzystywać, po prostu drukować już u siebie i bez ograniczeń ich używać. Także cieszę się bardzo, bardzo z tego powodu. No i mam nadzieję, że będzie wciągała papier odpowiedni i że będzie drukowała ładnie, bo tak ją wyczekałam, taka jest wyczekana ta drukarka, że bardzo nie chciałabym się na niej zawieść. Ale pan mi w sklepie ją polecił, bardzo długo rozmawialiśmy o tym, czego ja potrzebuję, więc mam nadzieję, że, że polecił mi coś dobrego i że będę zadowolona. No dobra, więc chyba to tyle. Karteczka, jak widzicie, jest gotowa. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, co o niej myślicie, czy Wam się podoba taka prosta wersja. I jak zawsze czekam też na Wasze łapki w górę i na jakąś reakcję, że oglądacie ten filmik i że jesteście tutaj ze mną. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!